Ja przede wszystkim gratuluję, nie mogę zrobić inaczej, trenerowi i drużynie Stomilu zwycięstwa w dzisiejszym meczu. Myślę, że zwycięstwa w pełni zasłużonego. Stomil Olsztyn też jest drużyną, która gra o stawkę, gra o to, żeby w pierwszej lidze pozostać. My gramy o inne cele, ale dzisiaj było widać na boisku, że tylko jedna drużyna ma cel i tylko jedna drużyna ten cel chce realizować. To był Stomil Olsztyn, zespół zdecydowanie bardziej zdeterminowany, zespół zdecydowanie bardziej skuteczny. Zresztą trudno mówić o skuteczności w przypadku Cracovii, kiedy my praktycznie przez dziewięćdziesiąt minut nie stwarzamy sobie sytuacji, groźnej sytuacji bramkowej, takiej sytuacji stuprocentowej. Wtedy nie można meczu wygrać, dlatego myśmy dzisiaj zasłużenie tutaj przegrali to spotkanie, tracąc szansę na to, żeby powiększyć swój dorobek punktowy w lidze. Mecz pomimo trudnych warunków mógł się podobać, bo to nie było jak gdyby senne spotkanie, było sporo akcji podbramkowych, szczególnie pod bramką Cracovii. Kilka z nich zakończyło się bramkami. Myśmy może w środkowej strefie boiska próbowali grać, no ale z tej gry niewiele wynikało. Słabe spotkanie w naszym wykonaniu, zdecydowanie lepszy Stomil Olsztyn zasłużenie wygrywa ten mecz. Ja jeszcze raz trenerowi gratuluję. Wiem, że w Stomilu było troszeczkę nerwowo. Myślę, że trener i drużyna pokazali tutaj charakter, pokazali dobrą piłkę i pokazali, że razem mogą dalej wiele zrobić dobrego, przede wszystkim się w tej lidze utrzymać, a potem myśleć, myślę o czymś innym. Ja pamiętam Stomil Olsztyn z tego okresu w rundzie jesiennej, kiedy ta drużyna grała u nas w Krakowie, już się prezentowała bardzo dobrze. Dzisiaj jak gdyby potwierdziło się to, że jest to naprawdę dobry zespół, fajnie prowadzony przez trenera i ja życzę tutaj trenerowi dalszych sukcesów, utrzymania w lidze. A wszystkim panom, bo nie widzę tu pani, życzę zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, bo tak się akurat złożyło, że w okresie świątecznym ten mecz jest rozgrywany i, i w ogóle wszystkim kibicom piłki nożnej chciałem życzyć zdrowych, wesołych świąt.